Koń, jaki jest, każdy widzi, napisał ktoś, niech się wstydzi. Każdy koń na to powie, no nie, przecież takie różne są konie, rącze i wypasione, pracowite i trochę wałkonie, bujane i bujające w obłokach, roześmiane i łypiące spod oka, beztroskie dzikie mustangi, klacze wracające z balangi, dumne pełnokrwiste araby, źrebaki bojące się żaby, spokojne i rozbrykane, spienione i zadumane, mechaniczne i artystyczne, z grzywami spłowiałymi od słońca, można by tak wymieniać bez końca.